Dobra, więc kontynuujemy naszą wspaniałą przygodę w Ori and the Will of the Wisps, drugi odcinek. No i jak może pamiętacie, ostatnio udało mi się tutaj wygrać z tym bossem, który nazywał się Wyjec, jeżeli dobrze pamiętam. Znaczy zrobiłem mu tutaj połowę HP około i jakoś tutaj uciekł w tą stronę, więc nie wiem, co się tutaj dokładnie stało. W każdym razie, dobra, postaram się jakoś tutaj może wskoczyć. Kurde, to nie jest, dobra. To się dało bez wątpienia zrobić nieco lepiej tym skokiem, no ale trudno. Zaraz to wszystko ogarniemy. Okej, więc proszę bardzo, włóż runę. No niestety tutaj na razie żadnej nie mam. No więc trzeba będzie sobie jakoś poradzić w inny sposób. Tutaj również nie można doskoczyć, kurde. Trochę jednak tutaj zawaliłem, muszę przyznać. A dobra, może jakieś tutaj będzie przejście na przykład z tej strony. I po raz kolejny te dziwne zwierzątka. A co to ma znaczyć to? To jest ta liana, czy mogę się jakoś tego zaczepić? Na razie nie mogę. Dobra, w takim razie pójdę za tym zwierzątkiem. Co my tutaj mamy? Mam tutaj zaskoczyć? Chyba tak. Jakaś tajemnicza moc. Co to może być? Być może nareszcie będę mógł tutaj normalnie atakować. Na razie byłem taki trochę bezbronny. Dobra, czyli stawiałbym, że to jakaś pierwsza moc, gdy budziło się pradawne światło. Naru i Gumo szukali wśród nocy. A, to ci jeszcze, no tak. A my wpadliśmy do ogromnego dołu. Dobra, mamy te zwierzątka. Kim one są w ogóle? Wyglądają jak bardzo podobne do mnie, do tego Ori. Nie jesteś jak inni, jak wrzask, jak wyjec, co? W tobie płonie pradawne światło. Drzewo o tym pamiętało, wiedziało. Tak jest. Przekazało ci swoje wspomnienia. O, czyli mamy teraz nową umiejętność błysk. No i co? Przytrzymaj LT, żeby przypisać do X, Y albo B i wykonać ataki. Dobra, okej, czyli LT. A teraz użyj światła, chcemy zobaczyć.
Dobra, w takim razie przypisujemy i powiedzmy, że pod to jest X. Dobra, okej. Dobra, czyli to jest nasz podstawowy atak, proszę bardzo. To fajnie, że można sobie tak przypisywać te klawisze. Okej. Dobra, nareszcie możemy tutaj walczyć. Jeżeli robię takie combo, to takie poczwórne... Ile to mogę tak razy atakować? Bez przerwy. Nie, 5 razy. To jest takie podstawowe combo. Dobra, teraz sobie z każdym tutaj poradzę. Proszę bardzo, jak jestem mocny. No jeszcze mamy tutaj te wszystkie pieniążki, jeżeli można to tak nazwać. Dobra, więc proszę bardzo. Chyba już tutaj nie umrzemy. A, jeszcze jeżeli tak jestem w powietrzu, to mogę jeszcze dłużej tak być w nim. Tak z powietrza atakować. O nie, jak ja tutaj oberwałem? Dobra, trzeba jednak mieć się tutaj na baczności bez przerwy. Chociaż cały czas się uczę tutaj tej rozgrywki. Dobra, bo on tutaj będzie raszował. Kurde! Ten jest jednak nieco mocniejszy, już mam w ogóle mało życia. Trzeba tutaj pozbierać. Tam jest jedno życie spadło. Dobra, okej. Jednak wolę być tutaj uważnym, nie chcę tego przechodzić po raz kolejny. To by było trochę nudne. Więc tak, więc zbieram po prostu wszystko. O nie, jeszcze prawie wpadłem w jakieś dziury. Patrzmy pod nogi. Dobra, więc wchodzimy coraz wyżej. Co z tego wszystkiego wyjdzie? Tutaj mogę się przedostać? Chyba tak. Magnes. Otrzymano nowy kamień. Kule przelatują do Ori z dalszych odległości. Naciśnij, aby aktywować. Zaraz, zaraz. Jakie kule tutaj? Nie rozumiem dokładnie. A, czyli to mam jakieś znacznie więcej kamieni. A, czyli to są jakieś takie perki, bym powiedział, że z tych będziemy mogli tutaj wybierać kamienie różne i to nam daje różne tutaj umiejętności dodatkowe, takie pasywne. Okej, to bardzo interesujące. Ekwipunek pod RB. Tutaj mam jeszcze niewiele rzeczy. Kurde, tyle rzeczy można mieć w ekwipunku, okej. Mapy i misje. 27% ukończono gry. Nie no, żartuję, tej pierwszej krainy. Z tego co widziałem, udało mi się ukończyć 2% gry, więc odcinków będzie naprawdę bardzo dużo, tak bym się spodziewał. Stawiałbym, że przynajmniej kilkanaście, kilkadziesiąt. Więc tak, to jest jednak całkiem długa przygoda.
Światło cię słucha, chyba jest, jednak naprawdę jesteś kimś. My, Moki, myśleliśmy, że wszystkie duchy odeszły z Niwen. Szukasz kogoś, a my znamy znajdywacza? Kto to jest? Idź do strażnika moczarów. Kwolok pomoże ci odnaleźć właściwą drogę. Okej, to jest całkiem daleko, ale widać, że mamy tutaj jakąś większą, otwartą miejscówkę. Strażnik moczarów. No, postaram się tutaj dojść w dzisiejszym odcinku, ale... No nie wiem, to może być całkiem ciężkie. Misję aktywuj. Teleporty? Nie, chyba niczego tutaj nie zrobię. Dobra, nowa misja, znajdź Kwoloka. Dobra, i mogę jeszcze tutaj oczywiście sobie jeszcze po raz kolejny zobaczyć. Dobra, i to by było na tyle, a więc ruszamy, im wyżej, tym lepiej. A mogę to jakoś zniszczyć? To mi da tutaj życie? Chyba tak. Czy ja tutaj w ogóle byłem niżej? Jeszcze nie, więc warto to chyba sprawdzić. Pójdziemy sobie tutaj na dół. Dobra, porobiony koleś. A i znowu ten. Ten jest nieco cięższy do pokonania. Ile on ma tutaj życia? No nie, jak mnie koleś robi? Straciłem tutaj połowę życia przez niego. Dobra, kolejne pieniążki, wspaniale. Czy niby nie wiem, czy ja tutaj powinienem tak schodzić na takie głębiny. No to jest taki totalnie otwarty świat, więc zupełnie nie wiadomo, gdzie tutaj należy dokładnie iść. No ale myślę, że może warto to jednak sprawdzić. Na przykład w tą stronę, co my w ogóle tutaj mamy? Światło ze studni przepływa przez cały Niwen. Leczy? A, czyli wciśnij X, aby aktywować te studnie duchów i odnowić poziomy. A, jeszcze gra zapisana. Ale stawiałbym, że tak jak w jakimś Dark Soulsie, wszystkie potwory będą się tutaj przy tym respiły. Dobra, w każdym razie tego sobie tutaj na szybkości porobię. Kurde. Dobra, nice. Nie wiem, czy to dobry pomysł, że ja schodzę na takie niskie rejony, jakieś też lasery mamy i dźwignie. A to już tutaj nie zaskoczę, to jest zbyt wysoko. Chyba żebym jakoś tutaj oszukał grę. Nie, nie da rady, absolutnie. A mogę to zniszczyć? Tutaj na dole nie mogę. Więc to jest na razie ślepa uliczka. Więc chyba należy się tutaj wrócić i to było na tyle. A może jeszcze z tej strony coś zrobię? No nie mogę tutaj niczego zniszczyć. Come on, koleś, doskoczysz. Ciekawe, że da radę tutaj tak oszukać tą grę, ale to jest chyba nie do wykonania. No niestety, dobra. A, jeszcze mamy tutaj ten kamień RT, aby chwycić. Może coś z tego wyjdzie.
No, proszę bardzo, to się nie załamie tutaj pod presją? Chyba nie. No dobra, coś tutaj zyskujemy, ale... Spójrzmy może na mapę. Gdzie ja tutaj w ogóle idę? Na jakieś zupełnie... Chyba nie powinienem się tutaj udawać, jednak pójdę tutaj na górę i zwiedzę może te rejony. A czy to jest w ogóle możliwe? To jest pytanie kolejne. Może jednak tą dziurę powinienem tutaj zwiedzać? Jak zobaczycie sobie tutaj na mapę po raz kolejny, chyba nie dało się tutaj przejść, więc jednak chyba pójdę w te rejony, co jestem obecnie. Może coś tutaj zdobędę. O, co się dzieje? O nie, walka z bossem! Czy on tutaj potrafi jakoś skoczyć? Dobra. Praktycznie bez żadnej pomyłki. Kurde, ale jeżeli tutaj jest dwójka, to może być trochę ciężkie. O, panowie. Dobra, jeden porobiony. O, patrzcie, jak mogę go tutaj oszukać. No nie! Ta walka nie jest taka prosta. Dobra, w takim razie arena wygrana, znakomicie. Czyli czasami mogę być wpakowany w takie nieprzyjemne miejsca. No dobra. A zaraz, zaraz, tutaj coś jeszcze mamy? Jakieś ukryte przejście? Dobra, chyba nie. No dobra. Strasznie głęboko się tutaj udaje. Jakieś zupełnie niewiadome tereny. Dobra, piękna sprawa. Jesteśmy dalej na fulla. Gdybym jeszcze potrafił tutaj skakać. To nie jest takie proste, jak się wydaje. To jest jedna z cięższych platform. Kurde. Dobra, pojedynczo należało tutaj skoczyć. No nie, kurde, ale to jest... Jak się tutaj dostać? Ciężkie skoki mi tutaj Dajcie spokój. Czy to jest za, za daleko, czy jak? Dobra, to wygląda beznadziejnie z mojej strony. Kurde! Come on, no! Raczej powinienem się udać tutaj w lewą stronę. Być może tutaj będą jakieś kolejne nowości. Przepraszam, to jest tędy. No i zobaczymy, na co mi to wszystko będzie. Jakaś kolejna umiejętność, rozumiem? Przyjąć światło? Może jakiś podwójny skok, żebym się mógł dostać w kolejne rejony. Zdobywasz nową umiejętność. Naciśnij A, aby podskoczyć i znowu. No dobra, więc double jumpy mamy, tak jest! Okej, to mi się bez wątpienia strasznie przyda. Bo tych umiejętności będzie po prostu masa. Pamiętam, w jedynce się tutaj zbierało tyle, że to było przynajmniej kilkanaście. Więc dobra. Otrzymano nowy kamień, możesz przyczepiać się do ścian. No dobra, w takim razie oczywiście aktywujemy, mamy jeszcze jedno wolne miejsce.
A więc, chyba dobrze w takim razie się tutaj udałem. Coś tutaj jeszcze mamy z tej strony? Coś mi tutaj chyba pokazuje. Nie ciężko powiedzieć. A, czyli mogę się teraz, patrzcie, przyczepiać do ścian. Widzicie? Mogę tak po prostu stać. Nie muszę, bo zazwyczaj musiałem to jeszcze klikać, żeby skakał, a teraz już nie było takiej potrzeby. Czyli tutaj jest jednak ślepy zaułek. Okej. Dobra, to są bardzo przydatne nowości. A, no widzicie, czy ja tutaj w złą stronę bez sensu polazłem. Tutaj trzeba było na double jumpie pójść. Właśnie w te rejony. No teraz to można to zrobić. No. Się dziwiłem, jak to kurde ogarnąć. No teraz to jest łatwizna. Dobra, okej. Czyli zrobiłem trochę takie mało niepotrzebne kółko, no ale trudno. Dobra, po prostu wspaniale. Bardzo przydatne ulepszenia. Czy ja się mogę jeszcze tutaj dostać niżej? Chyba niestety nie ma takiej możliwości. No dobra, ale tutaj mamy te lasery i jak do nich tutaj w ogóle podejść? No tego nie mogę tutaj zniszczyć w żaden sposób, kurde. A, mamy jeszcze jakąś dźwignię. Tego absolutnie nie widziałem. O, okej, dobra. No to wszystko jasne. Szkoda, że mnie to wcześniej ominęło. Dobra, więc teraz robimy postępy. A to jeszcze ciekawe, a tak mogę tak z góry zaatakować. A może to jakoś rozwalimy? Nie, niestety nie mam takiej siły. No, trzeba się jednak nauczyć tych wszystkich mechanik w tej grze. To nie jest takie proste. Co tutaj wolno, co nie wolno. Dobra, tego sobie łatwo tutaj niszczymy. No, ten kamień się tutaj bez wątpienia może przydać. Gdybym tutaj go jakoś przepchnął. Zaraz, zaraz, co się teraz dzieje? Czy to w ogóle zadziała tak, jak sądzę? No dobra, okej. A, i mamy tutaj kolejny punkt, tak jest. Raczej ten klucz, czy tam jak go nazwać. A z tymi laserami to jeszcze później będzie inna robota zapewne. Pamiętam, w podstawce były takie, co raz strzały, raz nie strzały, trzeba było w odpowiednim momencie tutaj wskoczyć. Więc trzeba będzie na to uważać. Jak na razie to jest jeszcze strasznie prosta rozgrywka, później to się będzie działo. Będzie tak jak Dark Souls, jeszcze cięższe. To jest jedna z najcięższych platformówek tak naprawdę, jakie pamiętam. Chyba że jakieś totalnie chamskie, co Właśnie charakteryzowały się tym, że są po prostu super ciężkie. Jakiś I Wanna Be The Guy, pamiętam, kiedyś grałem. Więc tak to się prezentuje, ale z takich gier AAA powiedzmy, platformówek, no to jest jedna z najcięższych. Dobra, więc proszę bardzo, mamy dwa kamienie. No i misja wykonana. Co tym razem? Mamy tutaj jakąś wodę, chyba wolałbym nad nią tutaj przeskoczyć, bo zazwyczaj chyba Ori nie potrafi tutaj pływać. O, czyli dodatkowe przejście. Co my tutaj dzięki temu mamy? Nie, nie mogę się tutaj przedostać, to jest zbyt wysoko. Tam jakiś nowy przeciwnik w ogóle. Dobra, czyli tutaj się mogę złapać, okej. I na co mi to wszystko będzie? Stawiałbym, że jakieś ulepszenie tutaj zyskam i w sumie tyle. Ten już ma trochę tutaj więcej życia. Dobra, w każdym razie on... A, on jeszcze wybucha, dobra. Uczymy się na błędach. Okej, tych wrogów będzie jednak tutaj całkiem sporo. O, patrzcie na to, czy to jest to, o czym myślę, czy to jest kolejne zdrowie? Tak jest. Fragment ogniwa, to znaczy, że mój poziom został zwiększony. Na samym dole macie tutaj teraz 4 paski zdrowia, no i teraz mogę oberywać nieco więcej, zanim zginę. Więc to jest zawsze na plus. Dobra, jak sobie teraz radzić? Po prostu mam tutaj zeskoczyć niżej. Jak on się jeszcze tutaj trzyma w takim miejscu, kurde, ale talent. Dobra, więc opłacało się tutaj jednak przejść, dobra. Będę starał się oczywiście przejść tą grę w 100%. Bo tutaj chyba są mierzone jakoś procenty, więc to jeszcze jest jedna rzecz, więc będę już bez wątpienia wiedział. Jak na razie zrobiłem niewiele, ale to dopiero drugi odcinek. Wszystko przed nami, cała historia. Dobra, jeszcze tego tutaj porobimy, proszę bardzo. A tutaj mogę coś zrobić niżej? Chyba nie. Więc mamy tylko przejście w jedną stronę. Kurde, jak ja tutaj włażę. Pamiętam te miejscówki. Chyba jakoś tutaj spadałem nieco wcześniej. Tak jest. Na samym początku pamiętam za tym wilkiem, który w sumie nawet nie wiem, gdzie już jest. A trzeba jednak tutaj uważać na tą wodę, tak bym stawiał. Więc wolę tutaj nie wpadać. Jeszcze z tej strony pewnie tutaj rozwalę, po lewej, po prawej raczej. Więc chwila, moment, czy coś tutaj dostanę? Tak jest. Jakieś dodatkowe przejście. O! Fragment zdrowia po raz kolejny. Znaczy na razie już nie dostanę, bo potrzebuję dwa, żeby to sobie zwiększyć, ale i tak pierwszy postęp znaleziony, więc wspaniale.
No tutaj już byłem, okej. No i tym oto sposobem wróciłem się, porozmawiaj z Mokim. Jesteś duchem, więc zadrżyj duchu. Oto stoisz przed Mokim odważnym. A, okej. Czyli ten miał nam tutaj wskazać tą drogę. Wiem, nie brzmi to przekonująco, ale ja jestem odważny. Albo byłbym odważny, jakbyś miał jakieś trofeum. Takie jak czaszka wyjca, albo jeśli to zbyt ciężkie, wystarczy kieł. Słyszałem, jak wyjec walczy na wschód stąd. Może jakiś mu wypadł? A, czyli kieł mu wypadł. Dobra, czyli misja poboczna. No, postaram się tutaj w takim razie wykonać, ale... Gdzie to się w ogóle znajduje? Strażnik moczarów. Tutaj coś mamy, co to ma znaczyć? Jakiś safe, czy coś w tym stylu? Na wschód stąd coś mi tutaj powiedział. No ale... Kamienie, ekwipunek. A co z tymi misjami? Trochę się już tutaj, prawdę mówiąc, zgubiłem. Absolutnie niczego tutaj nie widzę. Chyba muszę się jakoś dalej jeszcze tutaj udać. Bo tutaj absolutnie no niczego nie ma. Kurde, gdybym jeszcze potrafił tutaj wskoczyć. Dobra, więc jednak pójdę sobie na te rejony, no i zobaczymy. Być może tutaj będzie ten cały kieł, o którym mi tutaj wspominają. Gdzie mam tutaj iść? Może tędy. Coś tutaj jest niżej, tylko przepaść. A, i mam ten kieł wyjca. Znaleziono nowy przedmiot związany z misją. Doskonałe trofeum. O, czyli misja zaktualizowana. Zaraz tutaj wyruszamy, żeby spotkać się z tym Mokim i być może on nas tutaj zaprowadzi na nowe tereny. Tam, gdzie mamy się w końcu udać. No więc to było na tyle. Jeszcze tutaj życie oczywiście najlepiej. A nie wiem, jak ten kieł wyjca znalazł się aż tam. Przecież ja tutaj walczyłem. Czyżby on tam pobiegł w tamtą stronę? Dobra, więc misja wykonana. Och, prawdziwy kieł wyjca. Nikt teraz nie będzie wątpił w Mokka odważnego. Proszę, to dla ciebie. Jestem odważny, ale także i hojny. Gorelecka ruda. Znaleziono trochę rudy. Zręczny rzemieślnik może jej użyć do naprawienia konstrukcji. Ale jakiej konstrukcji, to nie wiem. Przekaż kieł... Dobra, czyli misja wykonana. Tutaj już nie mam nic do zrobienia. A więc... A, czyli my mamy tutaj jeszcze kolejne przejście, którego zupełnie nie zauważyłem. Zaraz, zaraz, tylko się tam wrócę i zobaczę, czy to na pewno odpowiedni kierunek. Ale jak sobie tutaj radzić? To jest jednak całkiem wysoko. To jest zbyt wysoko, nie ma rady.
Chyba że jakoś tutaj bym doskoczył. Nie, to jest za wysoko, no nie ma możliwości nawet. Czyli no niestety nie da rady tędy wskoczyć, jakoś z innej strony trzeba będzie to zrobić. A więc patrząc na mapę, tutaj jakoś? Czy jakoś tędy? Na sam początek trzeba będzie chyba wrócić. No bo jak tutaj patrzę na tą całą mapę, no to tutaj mamy przejście, ale no za stromo jest, nawet to jest coś narysowanego. Tutaj niczego nie ma, nie mogę tutaj wszystko zrobione, więc trzeba się będzie wrócić. Jakoś tędy. Dobra, więc jeszcze to postaram się tutaj na szybkości zrobić, no i zobaczymy, co z tego tutaj wyjdzie. Gdybym jeszcze tutaj wiedział, jakie tereny mam tutaj sprawdzać. Doskoczę tutaj w ogóle? Chyba tak, okej. A wcześniej nie było takiej możliwości. Dobra, jak to tutaj wygląda, bo już totalnie zapomniałem. A tutaj z tym się jeszcze walczyło. Dobra, znakomite combo, okej. No i teraz pytanie, a tutaj jeszcze coś zniszczymy. Brawura, otrzymano nowy kamień. A, zwiększenie obrażeń. No dobra, to się bardzo tutaj przyda. A, zwiększa zadawane i otrzymywane obrażenia o 15. Heh. Takie trochę ryzykowne, ale w moim stylu czemu by nie? Będziemy zadawali więcej damage'a. Może i warto. Kurde, dawać mi życie. Uciekło mi, no niestety. Dobra, więc zobaczmy, co my tutaj w ogóle jeszcze mamy. Gdzie ja w ogóle się tutaj znajdowałem? A tu jeszcze jest jakiś kamień. Przyjąć światło? Czy jednak mnie tutaj nie było? Nowa umiejętność, regeneracja. LT, by przypisać i używać energii, aby odzyskiwać zdrowie. Okej, w takim razie mamy błysk, mamy to, regeneracja, przypiszę sobie pod B powiedzmy. A i po lewej stronie macie tutaj tą... Okej. Dobra, jasna sprawa. Dobra, więc tutaj chyba zakończę dzisiejszy odcinek. Zrobiłem już tutaj całkiem sporo. No i w przyszłym odcinku postaram się tutaj przejść oczywiście jakoś w tą stronę. W sumie sam nie wiem, jest jeszcze parę tutaj miejsc, które zupełnie nawet nie sprawdzałem. No i postaram się jakoś dotrzeć w tutaj, ale <laughs> to będzie chyba całkiem ciężkie. W każdym razie to było na tyle na dzisiejszy odcinek. Jeżeli interesuje was kontynuacja, to będę starał się nagrywać. Może jeszcze dzisiaj coś opublikuję.
A w przyszłych dniach jakoś dwa odcinki dziennie, więc mniej więcej tego możecie się tutaj spodziewać na moim kanale. No i oczywiście również innych gier, jakiś, nie wiem, Wiedźmin czy nowy Call of Duty, ten Battle Royale, więc takie rzeczy tutaj przewiduję. No więc to by było na tyle na dzisiaj, ja się z wami żegnam, no i do jutra.